Szanowni Państwo, to już drugi tom Toksycznej Agentury. Książka, która zapewne wstrząśnie opinią publiczną, podobnie jak i pierwszy jej tom. Tym razem prezentuję Państwu toksycznych agentów z terenu powiatu chojnickiego, powiatu sępoleńskiego i powiatu tucholskiego. Każdy kolejny tom, który ukaże się w ramach tej serii, będzie, y, pro, y, będzie, y, będzie serią, która będzie dodawała, zawsze będzie kolejne powiaty, w kolejnym numerze znajdą się oprócz już powiatów wymienionych, znajdą się również y, powiat świecki i dzisiejszy nakielski. Szanowni Państwo, no przede wszystkim jest to nie, niezwykła sensacja, jeżeli chodzi o powiat tucholski. Znajdą tu Państwo nazwiska delatorów, którzy rzeczywiście w sposób w sposób no, bardzo nachalny często mieszkańców, mieszkańcom Borów Tucholskich umilali życie w cudzysłowie. Książka rzeczywiście, można powiedzieć śmiało, że jest rzeczywiście sensacyjna, zwłaszcza że podałem też w tej książce tych toksycznych delatorów, których nie podałem w poprzednim tomie. No przede wszystkim jeżeli chodzi o materiały, to korzystam z materiałów archiwalnych zgromadzonych w Instytucie Pamięci Narodowej, no ale też w Archiwum Państwowym Bydgoszczy. Oczywiście komplementarnie tutaj y, korzystam z innych źródeł, aby uwiarygodnić y, wykład. W związku z powyższym y, książka staje się autentyczna i przede wszystkim dobrze podparta źródłowo, y, co jest według mnie ogromnym atutem tej y, publikacji. Nie, nie obawiam się żadnych publikacji, y, żadnych <laughs> konsekwencji w związku z nową publikacją. Y, Są to dane przede wszystkim podparte źródłowo. Y, Źródła są wiarygodne, sprawdzone. Y, Oczywiście wiadomo, że toczy się wojna informacyjna i każdy, kto miał jakąś przygodę z bezpieką, to, to znaczy taką konkretną przygodę, która dotyczyła między innymi współpracy, będzie się wypierał tej współpracy. Natomiast jeżeli chodzi o tą książkę, te nazwiska, które tutaj widnieją, zarówno w odniesieniu do powiatu chojnickiego, sępoleńskiego czy tucholskiego, one są przede wszystkim sprawdzone, są, są oparte, działalność tych delatorów jest oparta przede wszystkim na Teczce personalnej, teczce pracy, dziennikach rejestracyjnych i wielu, wielu innych źródłach. No, tak jak już wcześniej powiedziałem, rzeczywiście pewnie gdzieś za rok ukaże się kolejny tom, trzeci tom i w każdym kolejnym tomie będę dodawał jeden powiat. W kolejnym tomie oprócz wymienionych powiatów, czyli chojnickiego, tucholskiego i sępoleńskiego, dojdą jeszcze powiat świecki i powiat nakielski.